Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Czołem, czołem. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku
Ludzie zawsze gadają. Niektórzy nigdy się
Gothic. Aktualnie znajdujemy się przed...
Tylko Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
Jasne, chętnie wam pomogę.
Świetnie. Idź do ryżowego księcia, on da ci wodę i powie ci, co należy zrobić.
Okej. Okay. No w każdym bądź razie raz jeszcze witam was bardzo serdecznie i jakby nie spojrzeć, jesteśmy w kolejnym odcinku, w którym będziemy sobie zwiedzać tutejszy nowy obóz. Jak widać przywitanie było dosyć zimne.
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Przysyła mnie Lewus.
A, tak? I co powiedział?
Mam zanieść wodę zbieraczom ryżu?
Dobra. Masz tu tuzin butelek. To jakieś dwa razy więcej niż liczba zbieraczy. Więc postaraj się rozdzielić je sprawiedliwie.
Mhm. Okej.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę.
Widzę, że taka trochę niewola tutaj jest chyba, nie wiem, śmierdzi mi to.
Piękne dzięki! Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
Nie ma za co.
Przysyła mnie Lewus. Przynoszę ci wodę.
Dzięki, stary. W gębie mi już zaschło.
W sumie mógłbym zaiwanić tą wodę i ją posprzedawać.
Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym się dowiedzieć, co się tu dzieje.
Zapytaj kogoś innego, dobra? Ja tu tylko uprawiam ryż, na innych rzeczach się nie znam. Najchętniej powiedziałbym ryżowemu księciuniowi, żeby sam odwalał swoją brudną robotę.
Skoro tak ci to nie odpowiada, dlaczego tu pracujesz?
To się zdarzyło pierwszego dnia po moim przybyciu. Lewus, jeden z oprychów pracujących dla ryżowego księcia, podszedł do mnie i spytał, czy nie mógłbym im pomóc na polu. Powiedziałem jasne, w końcu byłem tu nowy i zależało mi na znalezieniu sobie przyjaciół. Następnego dnia, kiedy ucinałem sobie drzemkę, facet znowu się zjawił. Powiedział, chyba nie chcesz, żeby twoi koledzy odwalali za ciebie całą robotę, co? Powiedziałem mu, że jestem wyczerpany wczorajszą pracą i że potrzebuję odpoczynku, ale on miał to gdzieś. Złapał mnie za kołnierz i zaciągnął z powrotem na pole. Od tamtej pory codziennie czekał na mnie na progu mojej chaty, dopóki nie nauczyłem się sam wychodzić w pole. Nie chciałem, żeby mnie poturbowali. To banda morderców. Lepiej trzymaj się od nich z daleka.
Mhm.
Kim jest ryżowy książę?
Był jednym z pierwszych ludzi, którzy tutaj trafili. Pomagał w zakładaniu obozu i rozpoczął uprawę ryżu. Dziś jedyne co robi, to obnosi swoje brzuszysko po magazynie. Tłusty wieprz.
Okej.
Przysy...
Dobra, nie będziemy tutaj czytać i słuchać za każdym razem tego tekstu.
Dzięki.
E, co, chwila, chwila, coś tutaj macie, aha.
Macie jakiegoś przywódcę?
Cóż, teoretycznie naszym szefem jest ryżowy książę, ale większość z nas pracuje dla niego tylko ze strachu przed jego siepaczami. Ja jestem wyjątkiem. Jestem tu od kilku lat i zdążyłem już parę razy oberwać od szkodników. Na polach ryżowych jest przynajmniej spokojnie.
Mhm. Okej, no może spróbujemy się zaraz z nim rozprawić.
Przy...
Bo czemu by nie?
Piękny dzień.
A chwila, bo on też coś ma do powiedzenia.
Kto pilnuje, by praca w polu przebiegała bez przeszkód?
Wszyscy? W zasadzie powinien się tym zajmować ryżowy książę. Ale moim zdaniem ten człowiek umie tylko siedzieć w swojej norze i liczyć worki. W każdym razie to on i Homer zapoczątkowali to wszystko.
Mhm.
Przysyła mnie.
O, dzięki.
Dobra. Ja to w sumie można każdego przepytać tak naprawdę.
Przysyła.
Dzięki.
Dobra, ten jeszcze miał coś innego do powiedzenia w ogóle.
Pracujesz na polach ryżowych z własnej woli?
Jasne. Lepsze to niż zostać zmuszonym do pracy przez oprychów ryżowego księcia.
Rozumiem.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Hmm.
Spokojnie, jestem tu nowy.
Hmm, wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej. Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo. Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie. Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem. Byłem wtedy kowalem. Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię. Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty, a nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami, a tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
To znaczy, boją się ciebie?
Może. Tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój. Radzę ci pójść w moje ślady.
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
Hmm.
Co samoobrony?
Do tego potrzeba szybkości, a nie siły. Myślisz, że gruchotanie kości pomoże ci wieść spokojne życie?
Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pomiatać.
I zanim byś się obejrzał, sam stałbyś się jednym z tych sukinsynów. Nie, drogi panie, to nie jest właściwa motywacja.
Hmm.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Nie.
Tak myślałem.
Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem wam wodę.
Dzięki, kolego. Jeszcze trochę, a zacząłbym pić z kałuży.
No cóż, nie przekonam go chyba do tego, żeby e, mnie wyuczył. Ale mniejsza z tym, na razie tego nie potrzebuję akurat.
Przysyła mnie.
Pięk!
Nie ma za co.
Przysyła mnie Lewus.
O, dzie...
No właśnie, jestem ciekawy, czy każda postać powie to samo. Bo jedna powie, że z własnej woli, inne powiedzą na przykład, że są przymuszeni.
Pracuj.
Jasne.
No, dokładnie.
Rozumiem.
Może trzeba podjąć temat parę razy, z, powiedzmy, z tymi człowiekami, żeby... Tymi ludźmi, znaczy, <laughs> żeby coś
Pracujesz na.
Jasne.
powiedzieli.
Rozumiem. Przysyła.
O,
No, taka robota w polu to nie jest łatwa sprawa.
Kto pilnuje?
Wszyscy? W każdym...
Nie, chyba raczej każdy to samo mówi.
Pięk!
Dobra. Ile ja tych wód już oddałem?
Pięknie.
Ło, trochę ich tu jest. Damy temu, bo wygląda tak biednie trochę.
Cóż, teoretycznie ja.
No dobra, ale temu nie mogę wody dać. Czemu? A, bo jej chyba już nie mam.
Cóż, ja.
Dobra, każdy gada to samo. Ja teraz tak, ja bym to w ogóle założył ten pierścień póki co. Zjadł sobie trochę mięsa. Dokładnie. Zapisałbym to i porozmawiał sobie z tym jegomościem Lewusem.
Hej, ty! Dobra robota. Może będą z ciebie ludzie. Widzę, że jesteś wprost stworzony do tego zadania. Od tej pory będziesz to robił codziennie. Bierz się do roboty.
Aha. Dobra.
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
Rozru... Niezła walka!
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Ej, ale dlaczego tamten do mnie przybiegł? No co za gość.
Hej, ty! Widzę.
Od tej...
Chcesz mnie zaatakować? Niezła walka, ale ciut za krótka.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Ej, dobra, ale tamten mnie nie chce atakować, bo on tylko po prostu przybiega do mnie z tą bronią i tyle.
Hej.
Od...
Czy...
Dawniej walki były dużo lepsze.
O Jezus Maria.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Może mogę mieć problem z ubiciem go, ale może się uda.
Hej, do... Widzę, że...
Od tej pory...
Czyżby? Chyba muszę...
Rozruba!
Odłóż broń!
Niezła walka, ale ciut
Nigdy więcej tego nie
Aha, dobra.
za krótka.
Ten jeszcze mnie tutaj atakuje, ryżowy książę. Niedobrze.
Hej, ty! Do... Widzę.
Ej, dobra, jak tu się zakradnę.
Hej, ty!
O, Jezus, dobra.
Szybko się uczysz.
Dobra, gadają, że niby codziennie mam się tu pojawiać. Hmm, trochę mi się to nie podoba, szczerze powiedziawszy. Ale nic na to nie poradzę. Czy ja tu mam coś, co mi pomoże? No raczej nie. Jedynie ta cała broń i tak dalej. Hmm. Chyba, że ewentualnie możemy porozmawiać jeszcze z tym, co na pomoście stoi. Patrzy z góry. Być może on coś na to zaradzi. Ale zaraz się przekonamy.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
Czym zajmują się najemnicy?
Jesteśmy żołnierzami w służbie magów wody. Naszym celem jest wyrwanie się z tej przeklętej kolonii. Musimy ciężko pracować, bo nie chcieliśmy iść na łatwiznę jak magnaci ze starego obozu, którzy żerują na niewolniczej pracy kopaczy. I wszyscy jesteśmy posłuszni Lee. To wspaniały człowiek. Tylko dzięki niemu ten cholerny obóz jeszcze się nie rozpadł.
Mhm.
Co robią magowie?
Badają magiczne właściwości wydobywanej przez krety rudy. O ile się orientuję, zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę.
To chyba niebezpieczne.
Magowie twierdzą, że nie mamy się czego obawiać.
Macie tutaj wielką hałdę rudy?
Aha, można tak powiedzieć. Za taką ilość rudy Rhobar sprzedałby własną żonę. Ale my mamy gdzieś tego starego pierdziela. Chcemy się stąd wydostać.
Gdzie jest ten kopiec?
Chcesz zobaczyć wielką górę rudy, co? Na środku jaskini jest dziura, tam wszystko zrzucają. Ale nie pozwolą ci się do niej zbliżyć, mówię ci. Magowie i nasi ludzie pilnują rudy dniem i nocą.
Pytałem z ciekawości. A co z innymi ludźmi?
Szumowiny, bez wyjątku. Mają gdzieś ten obóz. Już wolałbym, żeby byle zbieracze ryżu pilnowali bramy.
Co słychać w obozie?
Krety nadal pracują. Kiedy uzbierają dość rudy, wysadzimy ją w powietrze.
Mhm.
Uważaj na siebie.
Dobra, sprawdźmy, czy tutaj się czegoś dowiemy o tym ryżowym księciu. W każdym bądź razie, jeśli nie, to myślę, że temat zakończony. Jak na razie oczywiście.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlak.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Okej.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
No dobra, dowiedzieliśmy się mniej więcej co i jak. No i w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek i nazwać sobie go po prostu jako wiecie.
Ryżowe pole i ryżowy książę. I w sumie tyle. Dzięki wielkie za uwagę, moi mili. Do zobaczyska w kolejnym odcinku.